Dobry wieczór. Wrona strojnisia. Na gałęzi siedziała wrona. Wszyscy nazywali ją Strojnisią, ponieważ jak nikt inny uwielbiała się przebierać i stroić. Znudziły mi się czarne i szare piórka. Chcę być piękna jak rajski ptak, wymyśliła pewnego poranka. Przyczepiała sobie do ogona różne świecidełka, kamyczki i kwiatki. I bardzo była z siebie zadowolona, aż do czasu, gdy wypatrzyła pawie. Ich pióra same mieniły się wszystkimi kolorami tęczy i błyszczały w słońcu. Wrona aż otworzyła dziób z zachwytu. Kim jesteście? Spytała. Jesteśmy pawiami. Ja mam na imię Pif, a to moja siostra Paw. Pif i Paw to bardzo zabawnie. Ach, jakie macie wspaniałe pióra! Zachwycała się Strojnisia. Zadowolone pawie rozłożyły ogony, żeby zaprezentować wronie kolorowe wachlarze piór. Wrona spojrzała na swój czarny, krótki ogonek i jedyne, co zdołała powiedzieć, to żałosne kra. Od tamtej pory Strojnisia myślała tylko o pawiach. Ależ one muszą być szczęśliwe. Budzą zachwyt zwierząt i są najpiękniejsze na świecie. Nie zniosę tego. Na próżno siostry wrony zapraszały ją do zabawy. Strojnisia uważała, że są szarobure, brzydkie i nudne. W końcu przestały się do niej odzywać. Pewnego dnia Strojnisia znalazła na ziemi pawie pióro, potem drugie i trzecie, a kiedy miała ich już wystarczająco dużo, przyczepiła je sobie do ogona. Teraz jestem piękna jak paw, myślała i dumnie przechadzała się po podwórku. Pif i Paw pomyślały, że jest ich przyrodnią siostrą i zaprosiły do swojej gromadki. Jednak kiedy Strojnisia otworzyła dziób, żeby coś powiedzieć, usłyszały głośne kra, kra, kra. Oszustko, nie jesteś jedną z nas, jesteś wroną, zawołały pawie. Oburzone zabrały jej pawie pióra i wygoniły z ogrodu. Upłynęło dużo czasu, zanim Strojnisia zrozumiała, że najlepiej żyć z własną rodziną. Przeprosiła swoje siostry i wróciła na wronie drzewo. Zrozumiała, że najlepiej pozostać tym, kim się jest. Dobranoc.